Siema, to ja Trynszy, ale w dzisiejszym odcineczku po prostu zrobimy takie coś, że... Czemu się tak dziwne coś zrobiło? Że polecimy po egzotyczne bronie. Ile masz golda w ogóle?
A czemu na parzanka?
Właśnie nie wiem, czemu masz...
Weź kary.
Ile masz golda?
Ja mam golda, no 3,5 tysiąca.
Dobra, słuchaj.
Ponad.
Lecimy gdzieś mniej więcej tak koło siebie, żeby kupić egzotyczne bronie. I spróbować zrobić cały ekwipunek w egzotycznych broniach. Potem mi je dasz, jak będziesz miał 3 czy tam 2 i kupię ja też i wtedy wiesz, o co mi chodzi, że cały ekwipunek egzotyczne bronie. I to o to chodzi w dzisiejszym odcinku. Nawet mnie nie połączyło.
Ej, dobra, będziemy.
Dobra, jak zaczniemy, to zaraz zaczniemy.
And I can't wait so we can break apart the.
Dobra? Mój kolega,
A tu wyspa.
A ja gdzie?
tam, gdzie ci zaznaczyłem, tam gdzie masz czerwony znacznik leć.
A ja gdzie?
Dobra? Tam jest baba od ognia.
Spok. Spok.
Patrzcie, jak zacina.
I uda nam się to. A Iksasek, jesteś też z Polski?
No.
Dobra, to ty leć tam, gdzie sobie zaznaczyłeś.
Tak, jestem.
Tam, gdzie zaznaczył ci... Dobra, to ty leć tam, gdzie jest masz... Dobra, wszyscy...
Ja lecę tu.
Potrzebujemy 5 egzotycznych broni. Bo robię z tego film i wiecie, potrzebuję waszej pomocy.
Okej.
Potem te bronie zbierze...
A, ja
Nie, nie mów, że on umrze, nie! Jaśko, nie umieraj. Dobra, mam berety, mam berety.
Ja twarz to.
Jest git, wszystko poszło po planie raczej.
Tu nie ma nikogo. Z żadną bronią.
Jak, nie ma tam? Tutaj, tutaj jest.
Nie.
W tym domku.
Dobra, to tam idę.
Dobra, mam berety.
Na szczęście mam 10K. Złota.
Dobra, poczekaj. Jest git, nie najgorzej.
Nie, nie. No nie najgorzej, bo w sumie ja nie zginął.
Dobra, damy radę. Potem się gdzieś zbierzemy. Poczekaj, wejdę do niego na kanał ekipy. Dobra, nieważne, Jasiek po prostu zepsuł mu się mikrofon.
O!
Dobra.
Dobra, mam dwie snajpy. Mam super.
Dobra. To chodź, się spotkamy.
No zdechnę, jak będę miał trzy.
Jakie te pistolety są słabe. Nie, to są takie same jak były.
Ja spotkałem najlepsze osoby w tej grze.
Problem jest w tym, że tu nie ma nikogo.
To posłuchaj, szybko, niech ktoś z was pójdzie jeszcze... Poczekaj, Jasiek, jak dasz radę, idź tu gdzieś. Mniej więcej. Tu gdzieś jest ta druga snajpa. Naprawdę tam nikogo nie ma?
Mówisz, że robisz odcinek, że gdzie broni?
No nie ma, bo tam jestem przecież.
Dobra, ja idę do Jaśka. On ma jakąś egzotyczną broń. Ile macie egzotycznych broni we dwójkę?
Ja mam jedną na razie.
Dobra.
Ja mam zero, bo tu nikogo nie było.
Ej, kupić RPG? Bo w sumie wystarczy.
Nie, nie kupuj, nie kupuj. I chodzi o to, że jak już będę miał te wszystkie egzotyczne bronie, to muszę wygrać w tym grę. Najlepiej by było bynajmniej. Jak się sprawdzę, czy to jest wszystko git.
To dać ci te broni wszystkie, co nie?
No, zaraz się spotkamy gdzieś. Jedę do Jaśka, on ma resztę. On nie wykupił dwie. Zaraz zobaczę, czy wszystko mu poszło. O, Skara znalazł. Dobra, idę do Jaśka.
To będzie odcinek, jeśli się uda. Zrobić.
Dobra. Tylko? Aleksa?
To... Nie.
Kurde, Jasiek ma tylko... Masz jeszcze coś?
Ja mam cela koło siebie.
Dobra, ja z Jaśkiem idę jeszcze na zakątek łowcy po Aleksę.
Czemu ty nie pójdziesz sam po dwie bronie?
Przy okazji sprawdźcie, czy to jest manekin.
Okej.
A, jeszcze czego? Mandalorian.
Chcesz się
A ja nie mam amunicji. Ja idę po Leksę. Mój Jasiek ubija...
Ja się modlę, żeby...
Mój kolega ubija Mandaloriana.
No.
A ja gdzie mam iść? Zaznacz, gdzie mam iść.
Tu idź. Idźcie tu, a druga osoba niech idzie tu.
Ja?
No dobra.
Tam przy tym takim jest ta druga jeszcze. Tam się może zrespić i musimy mieć tych 5 egzotycznych broni i będzie git wtedy.
Dobra, to ja tam idę.
Okej. Ja się modlę, żeby nie zginąć z tą bronią.
Jasiek, chodź.
Bo ty jestem sam jednak.
Dobra, chodź Jasiek. Kurde, jakbym miał włączony mikrofon, byłoby lepiej.
Przecież masz włączone.
Bo ja mu się coś z mikrofonem pochrzaniło. Jak to zwykle z nim.
A. Dzięki, Janku.
Ja zobaczę, czy u Leksy, czy jest ta snajpa. Bo da się to zrobić.
Właśnie, właśnie.
Dobra, mam Leksę. Ej, pomóżcie!
Ale to jest mega daleko.
Sasek na co?
O kurde, ja mam problem.
Ja dedam, trójka na mnie poleciała.
Miałeś jakąś egzotyczną broń?
Na szczęście nie.
Dobrze.
Dobra, poczekaj. Gdzie jest mój przyjaciel? Idę do mojego przyjaciela. Potrzebujemy dwóch egzotycznych broni.
To ja mam jedną.
A masz tą strzelbę? Powiedz, że masz strzelbę.
Ja mam snajpę.
Nie było tutaj tego chłopa?
Był chłop, tylko ja nie chcę się z nim tłuc.
Nie, to weź od niego tą strzelbę.
A ma w ogóle to?
I będzie challenge wykonany. Czekaj, ja swojemu koledze muszę wysłać, czy mi da ammo.
No ja wchodzę w to jest.
Daj ammo.
Czyli, że ten co tu jest celem? Mam go zabić?
Do snajpy dostałem.
Ojej, ich jest dwóch. No jeden ja.
Udało ci się wziąć tą strzelbę?
No, ale jaką strzelbą, o co ci chodzi teraz?
Taki odrzutowa była. Ej, dobra, mam pomysł, tu się spotykamy.
Nie ma. No dobra.
Bo tam jak nie było tego manekina, to tu będzie. I wtedy będziemy mieli najprawdopodobniej cały ekwipunek.
Ja właśnie jestem... <clears throat> Widzę z daleka, ale ja widzę, jak się ludzie napierdzielają.
Mhm.
Ja wychodzę, bo już nie zdążycie mnie odradzić.
Jesteś...
Dobra, nie, to ci wygramy grę.
Nie, mam dużo wygranych.
Dobra, zostań.
To będziesz na filmiku, jak się uda.
No.
Widzisz? Już propsy są. I czy strzelać, czy nie strzelać?
Chyba mu się nie pasowało coś. Dobra, ja lecę. Ja lecę po tą snajpę. Znaczy po strzelbę tą super fajną.
Ale... Mi się tak nie trafia. Kurczę, jest. Dobra, co? No nie mówcie, że...
Dobra, ja szybko idę zobaczyć, czy tam jest strzelba. Jak będzie, to mamy to zrobione. Tylko musisz mi dać snajpę i mamy już to wszystko zrobione.
No dobra.
Ja tam lecę szybko po to sprawdzić, czy tam było to.
Się przecież zes.
Dobra, mam auto.
Dobra, jest leczenie.
Dobra, lecę po to zobaczyć.
Dobra, Się uda czasami nawet zrobić dwa.
Powiedzmy, że to tu będzie. Oby to było, proszę, żeby to tu było. Nie!
No.
Gościu od mitycznej. Mamy! Szybko się spotkajmy, żebyśmy zdobyli tą snajpę.
Dobra, zróbmy to przynajmniej z tymi rzeczami. Okej?
Mhm.
Lecę do ciebie.
Dobra, ja idę do ciebie. Dobra.
Spotkaj, nie wiem.
Jednej egzotycznej broni brakuje.
A ty ile masz już egzotycznych?
4. Ostatniej brakuje.
To... Nice! Dobra, jest. Myślałem, że masz mniej.
Masz to?
O, w sumie mam. Tylko dzieli nas wyspa jedna. To jest easy.
Poczekaj, szukam cię, gdzie ty jesteś?
Tam jest
Dobra, idę do ciebie.
ja lecę w piasku.
Dobra, to ja biegnę do ciebie z tych pistoletów. Wygramy grę?
Może, nie wiem.
Byłoby fajnie wygrać.
Czyli fajnie by było, gdybym zobaczył filmik na YouTube. Dobra, masz to. Ja. Ty to robisz pierwszy raz?
Dobra, mamy. 5 egzotycznych broni. No i
Poka.
jest.
I jo.
Zobacz. Wszystkie. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Dobra, to teraz grę wygrywamy.
Wygrywamy grę, tylko nie wiem, trzeba się uzbroić we wszystko najlepiej.
Dobra. Trzeba coś znaleźć. Ten kibel teleportuje?
Kotwiczka, żeby łowić.
A nie, ja myślałem, że tak.
Nie, bo to już nie ten sezon niestety. Gra niestety.
O, pojemnik z amunicją, może tu coś będzie. A, tylko do snajpy dostałem. Wiem, gdzie będzie druga strefa. Tak, gdzieś tutaj chyba, koło tego mniej więcej.
A tu gdzie? Powiedz. A. No dobra.
Dobra, idę do ciebie, to autem pojedziemy. Poczekaj na mnie.
Ja nie mam żadnej.
Weź to, weź to.
I now.
Teraz tylko wygrać grę zostało.
Mów, gdzie jedziemy.
Jedź prosto, żeby snajpić typów. Tu gdzieś tak mniej więcej. A snajpa mówi, że tak prosto mniej więcej trzeba jechać. Jedź po drodze, jedź drogą i gdzieś to znajdzie nam tą drogę. Jeszcze prosto. To ci powiem zaraz, gdzie będzie następna strefa. No, dawaj, jedź, jedź, jedź. Jeszcze. No i teraz prosto po tej drodze jedź.
Ja nie mam
No, jedź, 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 jedź. Trochę na sklepową sadybę skręć. Ale nie, nie, na zalew, na zalew. Dobra, i myślę, że możemy wyjść z auta.
Ja jeszcze mam tylko.
Dobra, dawaj, wychodź, wychodź, wychodź. Masz coś do... Średnią amunicję masz?
Czyli... No powiedz, jaka to amunicja?
Do tych pistoletów i...
A, kuźwa, to nie to. Masz, o. Prowadź.
Dobra, dawaj. Ja mam fajną strzelbę i mamy szansę wygrać. To 13 osób, no. Trudne to nie jest. Ej, ale jak jakiś chłop nas zabije, to jaką będzie miał radochę?
No. Zdziwi. No.
A tylko sprawdzę, czy to się nagrywa, bo jakby się to nie nagrało.
Świat.
Weź mnie obroń chwilowo. Dobra, nagrywa się.
Ale to by się nic nie stało złego. To bardzo złego by się coś stało, ale... Aż taki ból to by nie.
O nie, neta mi zżera.
W ogóle ty nie masz Polta.
O, potki. Dobra.
Za dużo.
Drinknę.
I weź sobie otwieraj pojemniki.
Dobra.
O, czekaj, jest tam skrzynia. O, już muszę spalić.
Jest git według mnie. Ale główną część mamy zrobioną. Egzotyczne bronie mamy. To teraz spróbujemy jeszcze wygrać tym.
No to masz to.
Dobra.
To w ogóle nie było uratowany domek. No to się będzie. O, masz. Kurczę, no potem dużo to jest.
To czekaj, tylko sobie pojemnik z amunicją otworzę. O, coś do emki w końcu mam.
Masz jeszcze to i ja wezmę akacza, bo ja nie mam. Czekaj. Przyniosę ci kolejną.
Typy.
Ja napiszę. Czekaj. Kuźwa.
Odrodzili się. To wiesz, gdzie trzeba snajpić.
Nie gadaj. No, czekaj, przejdę się tu.
Kuźwa, przecież myślę.
Dobra, leży, to jest dobre.
No dobra, leży. Będzie dużo. No, dwóch się odwrócili.
O kurde.
Ale cykanie. Rzucać granaty? Chyba tak.
Nie, nie wiem. Granaty raczej nie opłaca się. Poczekaj. Niech się wychyli. Mają snajpę.
Zobaczmy, gdzie są ludzie.
Dawaj, wygrajmy, to 9 typa zostało.
Jeszcze później za... No. Typek! Z kilofem lata. Strzelać?
Wal.
Dobra, dostał 52 w głowę, ale ma shielda. Staramy się. Mocniej.
Za chwilę do strefy trzeba iść. Tylko nie giń.
Bananek ma 28 minus, shielda. Puma nie ma HP.
Dobra, dostał.
Shielda nie ma. Leży! Ale S, bo połowa leży. Kuźwa, dostałem snajpę.
Dobra, chowaj się, chowaj się. Idź się ulecz czymś.
Puma głupi. Ale nie ma nic. Chyba uleczy się.
Tu masz potę. I idziemy do strefy, jak wypijesz.
Dzięki. Dobra. 8 osób nadal. Ja cię.
Wszyscy chcą wygrać.
No niestety, ale jak to możliwe, kiedy po raz kolejny ludzie leżą? Jak jeszcze ja się nie zabiję gościa. Oni się na pewno uleczyli. Kurcz. Dobra, możemy iść.
Puma dostała.
Dobra, strzelaj. Niech się palą, niech się palą.
Puma ma biało.
No i dobrze. Mam biało. Nie, nawet... Kuźwa, mój laser to jest słaby laser. Dobra. Kij z tym biorę. I 4 osoby, no. Nie, biorę te granaty są moje.
4 osoby do zlikwidowania.
Spal ich. Nie, to nie to snajpa. Nie, to ta.
Chodź, uciekamy do strefy.
To są te pistolety.
Wygrywamy to.
Nagrywamy, no.
Nie opłaca się przegrać.
Ale nie rozdzielmy się tak daleko.
Chodź do mnie.
Czekaj, bo ty masz te pistolety, łatwiej ci jest. Typek!
Dostał. Leży. Banko leży.
Tu typa, tu typa. Pierdzie.
Podjeżdżają.
Nie! Szybko podnieś mnie.
Nie mam szans, żeby cię podnieść.
Nie, chodź do mnie, podnieś mnie.
Ale nie podniosę cię, bo...
Dasz radę, proszę cię.
Co za...
Utrzymaj honor. Podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie, szybko. Szybko podnoś.
Zabudujcie się tu przez ściany. Proszę powiedzieć, że masz aptekę czy coś. Nie masz apteki, bo masz to samo.
Nie mam.
Cicho.
Rzucisz mi? Masz jakąś aptekę dla mnie?
Skręcę sobie.
Szkoda. Dwóch.
Skolapsować czy nie?
O kurde! Jaki laser.
Mam tutaj typu. Niebieski ma zero praktycznie, nie ma keba. Ej, drugi też ma zbity trochę, ale nadal ma keba. Też bardziej nie...
Biały ma zbity.
Kuźwa. Wiem. Nie spadam na dół. Lecę. Podjeżdżają cię?
Błagam cię. Mogę wziąć jakąś strzelbę sensowną.
No kuźwa, nie.
Szybko!
A ty leżysz.
O kurde! Dobra, leży.
Dobrze.
Jest! Jest!
Jest!
Łatwo! Mamy to, dzięki ci! Masz ode mnie zaproszenie do znajomych.
Nie ma za co. Do znajomych cię zapraszam, tak o.
Jest git. Wpadaj na kanał, to zobaczysz ten odcinek.
Dobrze. Już idę subskrybować.
Trynszial po prostu wpisz sobie. Łatwo. Dobra, dzięki wam za obejrzenie tego odcinka. Ja lecę to montować. To tak za pół godziny będziecie to widzieć.
Elo.
Dzięki, no to pa.